Witam was, tutaj mister Megusta i jest ze mną. No.
Wow.
No. No i to jest mapa Escape na dwóch graczy. TexturePack oczywiście, y, może nie dam linka w opisie, bo Google nie boli. Ale no dobra, no to przeczytam.
I jak coś, to nie jest nasz escape, my tylko ściągnam, ściągamy escape'a i przychodzimy.
Na ławce ściągnęliśmy. Dobra, no to tak, ja przeczytam. Podstawowe zasady. Graj na pokojowym, nie niszcz klocków, nie cheatuj, mapa przeznaczona na dwóch graczy. Gdy użyjesz przedmiotu, to go wyrzuć. Jeśli mapa się spodobała, to zasubskrybuj mój kanał na YouTube. Bawcie się dobrze. Do mapki polecam TexturePack Sortex. No dobra, no i to było na tyle.
To co?
Płyty! I nic. Weź jaką fajną zapuść, czekaj, ja zapuszczę fajną muzyczkę.
To chodź, idziemy. Ej, jak coś to... To weź puść i ten, i idziemy.
No.
Ja, gra, ja grać pierwszy. Bombaj!
Czekaj, trochę podgłośnie. Dobra.
Idziesz?
No już. Ui, bomba! Ła.
Chodź, ja grać pierwszy, ty idź tam.
Dobra.
Ty idź tam, bo tam jest gracz drugi. Dobra.
Eee, na początek coś łatwego.
Przeciągnij tą dźwignię. Dobra, drzwi mi się otworzyły. O, slime ball.
Eee, a, o tu, o tu jest dispenser u góry.
Ej, co teraz? A, tu jest dispenser, widzę, widzę. Tu jest dispenser.
I tam gdzieś powinieneś mieć przycisk. O, nie, wysadzi...
Weszło? I wrzuć tam tego szlama.
No, wyszło, czekaj. Czekaj. Ło, a, winda.
O, woda! Dobra.
Wchodzimy, wchodzimy.
Trzeba płynąć do góry chyba.
No trzeba, trzeba, dobra. Tu co? Yy, wyścig.
Wyścig.
No dobra.
Pędź! Ej, to kogo to obchodzi i tak nieważne.
A, bo myślałam, że tu mamy skakać. Czego to jest takie proste? Oj. Czekaj, nie. Oj. A teraz co? Czekaj, ej, jak ty tam przeszłeś? Yy.
No, normalnie.
No, bo tu jest szkół.
Ha, ha, ha.
Kurde, ja tu nie mogę przejść, ja nie mogę.
Ha. Dobra, to ja już będę czekał na ciebie na escape'ie. Ej, skrzy- dobra, to poczekam na ciebie i gramy.
Czekaj. Ej. Ja wiem, bo... Kurde. Czego, czego mam wrażenie, że ja będę musiał skakać? Kurde, no co ty tam na końcu zrobiłeś? Bo ja, ja normalnie idę, jest cool. I w, dochodzę do tego, do końca jest pajęczyna z jednej strony, z drugiej szkło i nie mogę wyjść. O co tu chodzi? Co to ma być? Co to znaczy? Czekaj, denerwuje mnie to. Ja? Jak ty to przeszłeś?
Ej, co ty tam obczajasz?
No bo ja nie wiem, jak tu stąd wyjść.
No przez pajęczynę!
A! Jaki ja głupi jestem! Ja myślałam, że ty jakoś tam przeszłeś przez ten.
<laughs> Ale wie.
Ja nie mogę.
Dobra, to wchódź już na górę.
Dobra, już. Ja nie mogę. Ja nie wiem, kurde, jak to przejść.
Ej, dobra. W skrzynce mam dźwignię, więc nie wiem.
Ja tu mam pistony.
Ej, tu są jakieś litery.
Ja mam... Ej, tu!
Litery ja tu mam jakieś.
Wiem, czekaj, bo tu masz ten, skakać. Skacz, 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 patrz.
Ale tu są...
Widzisz?
A, dobra, ale patrz, ja tu mam jakieś najlepsza karta.
Oj, dźwignij.
I przeciągnąłem tu dźwignię.
Jak najlepiej. Musisz tam kod wystukać, bo ja...
Dobra, wiesz co, dobra.
Nie stój, musisz tam kod wystukać, żebym ja tu mógł przejść.
To, ale, no to może na górze będzie kod.
No dobra, nie wiem, biegnij.
Dobra, weź mi tego nie zateguj. Kurde.
Co?
Zdechłem. <laughs> Spadłem na takim łatwym escape'ie.
Masz coś tam?
Dobra. No, dźwignię. I tu mam chyba, żeby ci przerzucić dźwignię, ale nie jestem pewien.
Która oczywiście nic nie robi?
Dobra, rzucam jak coś.
No, czekaj.
I ty...
No, dobra, już. E, czekaj, bo... Odblokuj gracz drugi, czekaj. Coś tu jest. A, przejście dalej, bo ja mogę przejść, ale ci muszę odblokować, żebyś ty mógł przejść, czekaj. Już idę. E, Co się tam u ciebie stało?
Piasek mi zleciał!
Nawet nie wiem, bo tu był piasek i nie wiem co to, to, to.
Żebym, wiesz, żebym wszedł, bo ja mam tylko, żeby wejść na górę.
Nie, no to i chodź już.
Dobra, chodź. Ej, idziesz dalej?
Nie ma, no.
Chodź dalej. Dobra, idziemy.
Dim. Yy, checkpoint, no dobra.
Checkpoint. Skrzynka! Po co mamy?
Oj, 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 oj. Hi, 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 hi.
Wszystkie takie same. I jak coś, to ja ci nic nie zabrałem. Wszystko mam takie same.
Ty, patrz.
I po trzydzieści dwa...
Ty, stój, stój. Łapy mi pasują, patrz. Tak łapy i głowa mi pasuje do zbroi.
Ej, no nie, bo masz takie te. Ej, dobra, chodź spać.
No dobra, to ja idę spać. Dobra, to ja będę nagrywał tak co pięć minut, co jednego checkpointa, więc to jest w pierwszej części, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I witam, i żegnam was do drugiej części. Cześć.